Dzień dobry.
Dzień dobry.
Woda po ile?
Bez soku 30, z sokiem 90.
To dwie bez soku poproszę.
Bardzo.
A proszę pani, ulica Armii Czerwonej gdzie się znajduje?
Nie wiem, ja nie z Huty, ja z Podgórza. Pan zapyta taksówkarza.
Gdzie dawniej rosła ruta, dziś rośnie Nowa Huta.
Czysta smuga nieba, wsparta tylko o wierzchołki wzgórz. W ostrym słońcu dzień jak śnieg dojrzewa, pustą drogą pełznie żółty tusz.
Cześć, Rama.
Pudel. Cześć, co tu robisz?
Brata do wojska odprowadzam. Cześć.
Do Krakowa?
No co ty, do Świnoujścia, gdzieżby indziej.
Pierdolisz. Masz fajkę?
Pewnie. Przejazdem jesteśmy.
To masz przejebane, synek. Moje.
No chyba, że się do radiowęzła dostaniesz, tak jak my, nie?
No.
Do radiowęzła?
A jak? Kochanemu Bosmanowi Pawlickiemu śpiewają czerwone gitary. Morze szum, ptaków śpiew.
Potrzebuję, żeby mi ktoś do sklepu poszedł.
Bożenka.
Dzień dobry.
Koledzy wpadli.
Koledzy znowu. Nie mam mleka w proszku, pieluchy trzeba wygotować, ja się nie rozdwoję.
Ja mam najpierw próbę, potem mam imprezę, więc potem to zrobię, tak?
Imprezę? Dziecku wytłumacz, że nie mam mleka, bo tatuś ma imprezę.
Tatuś to musi zarobić na mleko najpierw, nie? Zaraz wyjdę, spoko.
Jak on do ciebie powiedział? Pudel!
No taką miałem ksywę w wojsku, chuj wie dlaczego. No.
Weź Bosmana, a ty, mały kable i bęben.
Szrama! Zrób coś z tym do kurwy nędzy!
Brumi ci!
Przecież słyszę, że brumi. To twoja kurwa działka.
Źle się podłączasz, to ci brumi. McCartneyowi jakoś nie brumi.
Czekaj!
No dawaj.
Nie wetnie do końca, kurwa, do mnie się przypierdala.
Dziewczyny! Co? Czekają!
To leć sam. Trafisz pod barbakan, nie?
Chyba trafię.
Ty masz tramwaj czwórkę z placu.
No, przyprowadzę na imprezę.
Dobra.
No co to jest? No co ja wam mówiłem? Ściąć włosy. Jeśli myślicie, że tak wystąpicie na 22 lipca, to jesteście w mylnym błędzie.
No ale panie kierowniku, no ścinać włosów nie będziemy. Podepniemy sobie spinką i będzie cacy, no.
Telewizja będzie na festynie. Jak was wytną, to ja was wytnę z Domu Kultury i będziecie grali w pipidówce, w remizie strażackiej.